dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Nazistowski generał porucznik Erwin Rommel przybywa do stolicy Libii, Trypolisu, aby objąć dowództwo nad Afrika Korps, którego ludzie zaczęli lądować tam dzień wcześniej. To właśnie on i początkowo zaledwie trzydziestotysięczne siły Afrika Korps mają odwrócić bieg wydarzeń na północnoafrykańskim polu bitwy drugiej wojny światowej. Sam Erwin Rommel, ulubieniec Adolfa Hitlera, od pewnego czasu był na fali wznoszącej, ale dopiero w Afryce będzie mógł w pełni zabłysnąć. Stanie się prawdziwą gwiazdą wojskowości, jednym z najodważniejszych strategów w historii i ulubieńcem Niemców, nazywanym Lisem Pustyni. Ale zyska też wielki szacunek zachodnich aliantów. Trafia nawet na okładkę magazynu Time. Nie będzie jednak długo w centrum uwagi. W ciągu zaledwie trzech lat spotka go zaskakujący koniec, niczym z antycznej tragedii. Erwin Rommel urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Heidenheim, około osiemdziesiąt kilometrów na wschód od Stuttgartu. W przeciwieństwie do większości późniejszych generałów Wehrmachtu, nie pochodził z zamożnej arystokratycznej rodziny. Wręcz przeciwnie, syn nauczyciela musiał sam na wszystko zapracować. Ale od początku miał jasność co do swojej przyszłości. W wieku dziewiętnastu lat wstąpił do szkoły wojskowej, a gdy miał dwadzieścia trzy lata, rozpoczęła się pierwsza wojna światowa, podczas której dowodzi korpusem piechoty z niewiarygodną odwagą. Jego znakiem rozpoznawczym jest nieustępliwy atak, któremu towarzyszą zaskakujące manewry strategiczne. Zawsze atakuje na czele swoich ludzi i jest tak niezwykle popularny, że ostatecznie otrzymuje najwyższe niemieckie odznaczenie wojskowe i kończy wojnę w randze kapitana. W erę powojenną wkracza jako żonaty mężczyzna. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku poślubia w Gdańsku niejaką Lucię Marię Molin, a dwanaście lat później rodzi się ich jedyny syn Manfred. Erwin nadal służy w armii i, idąc za przykładem ojca, uczy w szkołach wojskowych w Dreźnie i Poczdamie, gdzie również publikuje swoje wspomnienia wojenne, Atak piechoty. Jest to bestseller, który z zainteresowaniem czyta nawet kanclerz Adolf Hitler. Sympatia jest obopólna. Chociaż Rommel nigdy nie wstąpił do N S D A P i nie dba o jej ideologię, że tak powiem, ale z zadowoleniem przyjmuje dojście Hitlera do władzy jako sposób na przywrócenie niemieckiej dumy i być może rozpoczęcie kolejnej wojny. Hitler po raz pierwszy zwraca się do Rommla z prośbą o zapewnienie bezpieczeństwa nazistowskiemu kongresowi w Norymberdze w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, a jeśli ten się sprawdzi, oferuje mu stanowisko dowódcy jednostki specjalnej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Führera w drodze.
Odpowiedzialnej za bezpieczeństwo.
Pierwszą akcją Rommla jest więc podróż Hitlera do okupowanych Sudetów w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Kiedy w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego R rozpoczyna się okupacja całego terytorium Czech i Moraw, Rommel ponownie wyrusza z Hitlerem na nasze terytorium i to rzekomo on mu doradza, aby natychmiast udał się do Zamku Praskiego w triumfie, a stamtąd ogłosił protektorat Czech i Moraw.
Następnie Rommel pomaga z daleka w wybuchu drugiej wojny światowej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jest zafascynowany sposobem, w jaki niemieckie czołgi beztrosko zajmują dużą część kraju podczas ataku na Polskę i dowodząc przez całe życie piechotą przekonuje Hitlera, by powierzył mu dowództwo nad dywizją czołgów podczas następnej operacji. I tak właśnie się dzieje. Kiedy w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku rozpoczyna się atak na Francję, siódma Dywizja Pancerna Rommla dołącza do walki w bezprecedensowy sposób. Przebija się przez szeregi wroga z ogromną prędkością, powodując chaos na jego tyłach, a następnie kontynuuje pościg zgodnie z popularnym sloganem: gdy wróg ucieka, nasz atak dopiero się zaczyna. W tym blitzkriegu jego dywizja pobiła rekord czołgów wszechczasów, pokonując dwieście trzydzieści kilometrów w ciągu dwudziestu czterech godzin. Dokładna pozycja jego jednostek, a więc nie tylko wróg, ale często jego wściekli przełożeni tracą je z oczu, przez co jednostka Rommla zyskała przydomek Dywizji Duchów. Po podbiciu Francji Rommel otrzymuje misję swojego życia. Co to było? Afryka Północna wciąż znajdowała się poza zasięgiem wzroku Adolfa Hitlera, ale jego włoski sojusznik Mussolini postanowił zaatakować sąsiedni Egipt, będący wówczas pod panowaniem brytyjskim, ze swojej kolonii w Libii. Gdyby udało mu się przejąć kanał Sueski, odciąłby kluczową arterię zaopatrującą Imperium Brytyjskie, co mogłoby zadecydować o całej wojnie. Jednak Brytyjczycy szybko otrząsnęli się po włoskiej inwazji i odepchnęli swoje wojska w głąb terytorium Libii. W tym momencie Hitler zdecydował się wysłać pojedynczy korpus wojskowy na pomoc Włochom, z nowym generałem porucznikiem Erwinem Rommlem na czele. Wylądował on w Trypolisie dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a jego Afrika Korps zabrał się do pracy. Pustynie Afryki Północnej to spełnienie marzeń Rommla. Tutaj może realizować swoją taktykę błyskawicznych ruchów czołgów bez żadnych ograniczeń. Rzeczywiście, jego szybka ofensywa, nieprzewidziana ani przez wroga, ani przez jego przełożonych, wepchnie Brytyjczyków na terytorium Egiptu. Mówimy tu o tysiącach kilometrów terytorium, które Niemcy i Włosi podbiją w ciągu zaledwie dwóch miesięcy. Ale wtedy ujawniają się dwie słabości tak szybkiego natarcia. Po pierwsze, szlaki zaopatrzeniowe są tak rozciągnięte, że ludziom kończy się prowiant, a pojazdom benzyna. Po drugie, szybkie posuwanie się naprzód oznacza, że Rommel pozostawił za sobą jedną niewykorzystaną kieszeń. Portowe miasto Tobruk, do którego będzie musiał wrócić. I to jest problem. Miasto jest bronione przez międzynarodowe siły złożone z Australijczyków, Hindusów i Polaków. Przez sześć miesięcy wspierać ich będzie sześćset czterdzieści trzech Czechosłowaków z jedenastu batalionu piechoty Armii Brytyjskiej.
Ostatecznie Rommelowi zajmie pełne czterysta dni, zanim Tobruk mu się podda. Jednak jego upokorzenie w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i późniejsze przesunięcie frontu prawie do Kairu jest największym zwycięstwem w jego karierze. W wieku pięćdziesięciu lat zostaje mianowany najmłodszym marszałkiem polowym w historii Niemiec, a propaganda czyni go największą gwiazdą Wehrmachtu. Co ciekawe, przystojny Rommel zdobywa również uznanie na Zachodzie. Prowadzi bowiem wojnę jak na oficera starej szkoły przystało, traktuje wziętych do niewoli żołnierzy zgodnie z konwencjami genewskimi, a masakry ludności cywilnej, do których dochodzi na froncie wschodnim, nie mają miejsca w jego kraju. Ale jego szczęśliwa gwiazda zaczyna gasnąć jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy Brytyjczycy, teraz w poważnych tarapatach, otrzymują pomoc od Amerykanów. Początkowo wysyłają na pomoc tylko nowe czołgi, ale ostatecznie sami lądują w Algierii i Maroku, ich pierwsze rozmieszczenie po tej stronie Atlantyku w drugiej wojnie światowej. W ten sposób Rommel rozpoczyna jeden z najdłuższych i podobno najlepiej przeprowadzonych odwrotów w historii, wycofując resztki swojego korpusu z Egiptu do Tunezji, oddalonej o dwa tysiące pięćset mil, gdzie czuje, że może lepiej bronić się przed zbliżającymi się przeciwnikami. Znajduje się jednak w okrążeniu. Staje się dla niego jasne, że nie ma tu żadnej pomocy i prosi Hitlera o pozwolenie na szybką ewakuację reszty wojsk do Europy. Ale Hitler nigdy nie zezwala na odwrót. Wysyła Rommla na urlop i pozostawia resztę Afrika Korps do walki w daremnej bitwie, która kończy się w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego kapitulacją i schwytaniem przez aliantów. To koniec nazistowskiej przygody w Afryce Północnej. Od tego momentu relacje Rommla z Führerem ulegają zmianie. Jego kolejna misja tylko to potwierdzi. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku otrzymuje zadanie inspekcji tzw. Wału Atlantyckiego przed ewentualną inwazją aliantów na Europę. Następnie ma być jednym z dowódców niemieckiej obrony. Jednak on i Hitler nie zgadzają się co do jego przywództwa, a przyjęte rozwiązanie jest ostatecznie połowiczne i dysfunkcyjne. Kiedy szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dochodzi do lądowania, Rommla nie ma nawet na miejscu. Ze względu na prognozę złej pogody, on i jego personel oceniają, że inwazja jest niemożliwa i wyjeżdżają do Niemiec, aby świętować urodziny żony. Następnie, gdy pośpiesznie wraca do Francji, musi ugasić pożar, którego nie da się już ugasić. Wszystko rośnie w siłę. piętnastego lipca. Rommel pisze list do Hitlera, sugerując, że wojna jest przegrana i że powinien zawrzeć oddzielny pokój z zachodnimi aliantami. siedemnastego lipca. Aliancki samolot atakuje samochód Rommla tuż za frontem i feldmarszałek zostaje ciężko ranny w głowę.
dwudziestego lipca. Führer zostaje zamordowany w bunkrze Hitlera w Wilczym Szańcu przez grupę spiskowców dowodzoną przez pułkownika Klausa von Stauffenberga. Ma to doprowadzić do zamachu stanu i wynegocjowania pokoju z Zachodem. Hitler jednak cudem przeżywa i zaczyna bez litości likwidować wszystkich spiskowców. Po surowych przesłuchaniach nici zaczynają prowadzić do Erwina Rommla. Do dziś nie ma wiarygodnych informacji na temat jego udziału w spisku, ale wszystko wskazuje na to, że Rommel miał minimalną wiedzę o zamachu i nie zgłosił go, co samo w sobie oznaczało winę. Führer ma więc do czynienia z trudnym problemem. Musi ukarać jednego z największych ulubieńców narodu, aby nie wywołać zbyt wielu nieprzyjemnych pytań. I tak, czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku samochód z dwoma generałami zatrzymuje się w domu Rommla, gdzie feldmarszałek wciąż dochodzi do siebie po ciężkiej ranie głowy. Przynoszą mu tę wiadomość. Masz wybór. Albo zostaniesz postawiony przed sądem za zdradę, twój majątek zostanie wywłaszczony, a twoja żona i syn mogą trafić do obozu koncentracyjnego, albo połkniesz kapsułkę z cyjankiem, a my powiemy narodowi, że zmarłeś z powodu odniesionych ran jako bohater. Wyprawimy ci państwowy pogrzeb z pełnymi honorami i będziemy wypłacać twojej rodzinie dożywotnią rentę. Zszokowany Rommel ma piętnaście minut do namysłu, ale nie ma się nad czym zastanawiać. Krótko żegna się z żoną, potem z piętnastoletnim synem Manfredem wsiada do samochodu z generałami i zatrzymuje się za miastem. Za kilka minut jest po wszystkim. Tak kończy się kariera człowieka, który, mówiąc w przenośni, wsiadł do pociągu Hitlera, jadąc w jego luksusowym przedziale, tylko po to, by przekonać się, że nie ma jak z niego wysiąść.